Dzień dobry, nazywam się Konrad Okurowski. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Recepta na błąd, w którym omawiam wybrane przykłady recept. Dziś będziemy kontynuować temat kropli ocznych. Tytułem uzupełnienia informacji z poprzedniego nagrania należy dodać, że od listopada ubiegłego roku refundowane są krople Xalofree. Obecnie coraz częściej pojawiają się na nie recepty. Dostępne są dwie wielkości opakowań, które różnią się też trwałością. Mniejsze ma pojemność dwa i pół mililitra i mieści osiemdziesiąt trzy krople, przy czym jego trwałość po otwarciu to trzydzieści dni. Z kolei większe opakowanie, czyli siedem i pół mililitra, zawiera dwieście pięćdziesiąt kropli. Mniejsze opakowanie można traktować jak zwykłe krople do oczu, duże natomiast trzeba przeliczyć. Niemniej przy standardowym dawkowaniu jeden raz dziennie po jednej kropli do każdego oka pacjent nie zdąży zużyć całego opakowania w czasie dziewięćdziesięciu dni. Pierwszą receptą, którą przeanalizuję, będzie recepta na lek Flarex. Pierwsze, co zwraca uwagę na tej recepcie, to sposób dawkowania i to, co się z tym bezpośrednio wiąże, czyli ilość leku, którą może otrzymać pacjent. Jak widać, pomimo dokładnego rozpisania długości kuracji, w zapisie dawkowania brakuje ilości jednostek. Tym samym pacjent może wykupić tylko dwa z trzech wypisanych opakowań leku Flarex. W kolejnym przypadku przyjrzymy się recepcie na lek Bimifree Combi. Na tej recepcie wypisano sześć butelek leku Bimifree Combi. Są to krople ważne dziewięćdziesiąt dni po otwarciu. Jak poprzednio mówiłem, ilość kropli w mililitrze została usunięta z H P L, więc przynajmniej w teorii nie trzeba tych kropli przeliczać. Problem polega na tym, że dla kropli ważnych dwadzieścia osiem dni jedna butelka teoretycznie zapewnia miesięczną kurację. Czy można założyć, że dla tych kropli jedna butelka zapewnia kurację dziewięćdziesięciodniową? Wszystko zależy od dawkowania. Mimo wszystko warto sięgnąć do starszej wersji chara-, charakterystyki produktu leczniczego, gdzie znajduje się informacja, że jedna butelka mieści sto pięć kropli. Przy podanym dawkowaniu, czyli stosowaniu czterech kropli na dobę, jedna butelka wystarczy na dwadzieścia sześć dni stosowania. Tym samym wypisane dwa potrójne opakowania będą stanowić zapas na sto pięćdziesiąt sześć dni kuracji. Jest to ilość, którą pacjent może wykupić jednorazowo. Jak widać, pacjentowi ta ilość wystarczy tylko na pięć miesięcy. W skrajnym przypadku, gdyby pacjent miał stosować po jednej kropli do jednego oka, jedna butelka zabezpieczałaby trzy miesiące kuracji, a pacjent mógłby wykupić łącznie tylko cztery butelki z wypisanych i to w dwóch ratach po dwie sztuki.
Następna recepta będzie dotyczyła leku Corneregel. Ta recepta przypomina pierwszy przypadek. Różnica polega na tym, że dotyczy nie kropli, a żelu do oczu. W tym miejscu warto podkreślić, że podanie leku do oka nie jest stosowaniem zewnętrznie na skórę, więc jeżeli lekarz chce zaordynować więcej niż dwa najmniejsze opakowania leku, musi zapisać na recepcie policzalne dawkowanie. Podane tutaj dawkowanie niestety nie jest precyzyjne, więc pacjent nie może otrzymać zleconych ośmiu opakowań, a jedynie dwa. Gdyby recepta dotyczyła na przykład maści stosowanej na powiekę, to wtedy sama częstotliwość w dawkowaniu byłaby wystarczająca do realizacji całej wypisanej ilości. Na koniec przyjrzyjmy się recepcie na lek Nodofree Combi i temu, jak doprecyzowanie dawkowania wpływa na sposób realizacji recepty. Ponieważ są to krople ważne dziewięćdziesiąt dni po otwarciu oraz ilość kropli w jednej butelce jest znana i wynosi sto czterdzieści trzy, należy sprawdzić długość zleconej kuracji. Potrójne opakowanie mieści czterysta dwadzieścia dziewięć kropli, które przy dawkowaniu dwa razy po jednej kropli do jednego oka wystarczą na dwieście czternaście dni. Oznacza to, że pacjent może otrzymać zleconą ilość leku, ale nie może otrzymać potrójnego opakowania. Wydanie wypisanych trzech buteleczek należy rozdzielić na dwie realizacje i pojedyncze opakowania. W drugim przypadku pacjent będzie stosował lek do obu oczu dwa razy po jednej kropli na dobę. Tym samym potrójne opakowanie zabezpieczy sto siedem dni leczenia i można je wydać jednorazowo. To wszystko na dziś. Jeżeli macie wątpliwości związane z realizacją recept, to zapraszam do kontaktu. Możecie wykorzystać zarówno podany adres mailowy redakcja małpa rxedu kropka pl lub formularz dostępny na stronie rxedu kropka pl w zakładce Zadaj pytanie. Do następnego razu.